Witam. Dzisiaj u Szabo jesteśmy oraz tutaj u Szabo są cztery nioseczki młode, zakupione, które były niedawno kupione. Dzisiaj jest taka pogoda, więc nie wypuszczam. Muszę doszczelnić z powrotem okno, żeby tutaj nie wywiewało. Bo to jest okno z wentylacją od razu, bo nie mam nigdzie zrobionej wentylacji, to robiąc to okno robiłem wentylację. Wybieg będzie robiony. Ogólnie wszystko tutaj w tym kurniku i, o, i w oku będzie robione. Tu mam już siatkę na wybieg dla Szabo. No jak na razie to chodzą po całości. W końcu będzie robione światło w kurniku normalne. Kupiłem już oprawki. Jedno będzie u Szabo i jedno będzie w przedsionku. Uciągnę w końcu instalację. I w końcu nie będzie tego tutaj dziadowskiego przedłużacza, tylko będzie pociągnięte normalna instalacja, normalne gniazdko. Jedynie chyba nie będę się bawić z tym światłem, żeby zrobić na włącznik i tylko zrobię na zwykłą wtyczkę. No, już niepotrzebnie tutaj koszty będę dawać i się bawić. Niepotrzebnie. Rozdzielnie. Dodatkowo. Szabo dzisiaj już mają przemiał. Niesie się kilka kurek. Lecz jest za zimno, więc zabieram jajka. Kogutki odżyły po mroźnych dniach. Tamten się tak jakby powiem, że naprawił, bo miał wtedy oklapnięty grzebyk, a teraz ładnie mu stoi ten grzebyk. Jedna kurka biała miała, o, ta miała problem yy, taki jakby świerzb, chyba od Wajandoty wtedy załapała, ale już nie ma. Te co Wajandota też. Wajandotka jeszcze ma w sumie, jeszcze leczona jest. Do tej pory, kurde, no. Teraz mam już lekczek, coś, kurde, nie pamiętam nazwy, ona długa jest. Żeby tam, no i przy okazji tam Wajandoty i Brahmy wszystkie mają, bo Wajandota z nimi jest, żeby się tam profilaktycznie też mają smarowane nóżki. Mają takie gniazdka, to jest podkładka, nie patrzcie, to znaczy to podkładka, no to jest jajko od Szabo. Tylko że to jest pierwsze i nie zauważyłem i one nie wiem ile dni leżało, więc one na pewno się nie nada do inkubacji. Do niczego się nie nada, więc jest zostawiane. Żeby po prostu miały podkładkowe.
I tak się niosą tutaj chyba wszystkie. Nie wiem, czy do tych się niosą. Tutaj jeszcze tam mają takie wiadro. Jakaś widzę, wiadro dopiero wstawione wczoraj czy przedwczoraj, a już widzę, że dzisiaj jest ugniecione. Więc coś tam se robią. Tu nic nie ma. A tu na samej górze też widzę, że jest ugniecone tylko. Ale się interesują gniazdami. Jak na razie się interesują jednym gniazdem. Tym. Właśnie nie wiem czemu tym. Jak tam jest najwięcej jasno, a kury wolą w ciemności. Mieć, bo bardziej czują się bezpiecznie w ciemnym. Młode nioski tu będą do momentu, aż zaczną być bardziej ruchliwe. Bo wiecie, jak to z fermówkami na początku to tylko jedzenie i żarcie, znaczy żarcie i picie interesują. Ta jest chyba najbardziej taka mniej bojąca się i najbardziej taka szybciej się przygotowuje. No, przynajmniej zmiana paszy ich trochę. Przez pierwsze dwa dni chyba nic nie jadły. No wiecie, one pewnie na zwykłej chemii siedziały. Wie, Rosa piątka. Albo jedynka, nie pamiętam. Chciałem dwie jarzębiaty, ale jedna to nie jest taka jarzębiata w stu procentach, bo widzicie, ma trochę rudego z przodu. Będą do momentu, kiedy nie zaczną grzebać w ściółce. To mnie najbardziej chce, bo nioska ma grzebać, żeby miały co robić. Dobra. Może przejdziemy jeszcze do niosek, bo mam je też pod osłoną. I tam ani nie pada, ani nie wieje. Mamy... Nioski tu są, żeby trochę popracowały. W foliaku nowym wczoraj został. Ale kurwa, śniegu trochę, folia ugniata. Żeby popracowały po prostu kurki. O, jajeczko nawet pokazałeś. Jakaś zniosło jajko. Jeszcze ciepłe. O, no i fajnie, ale to nie jest od Włoszki. To jest takie fajne. Ta, od tej. Ja już wiem, pokura jaka jajko nosi. Włoszeczka zniosła wczoraj, więc na pewno dzisiaj nie zniesie. To by było na tyle. Łapka w górę, subik. No i cześć.